Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj odcinek ze Star Stable. No i dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat nowych postaci i zapraszam do oglądania.
Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the night will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize.
Więc jak już wiecie, niedługo mają do nas zawitać nowe postacie. No i chciałabym z Wami o tym porozmawiać, bo już jest informacja na temat tego. No i Wam tutaj wyświetlę. No i tak, mamy dzień premiery naszej zaktualizowanej postaci. I nie byle jaki dzień, ponieważ aktualizacja ta pojawi się we wtorek, dwudziestego czerwca. Zanim to nastąpi, sprawdź narzędzie do tworzenia postaci na stronie internetowej S S O. Udaj się tam, aby dostosować postać dokładnie tak, jak chcesz. Możesz sprawdzić nowe odcienie skóry, typy ciała i brwi. Wypróbuj różne ubrania, makijaże i fryzury. Zobacz, jak twoja bohaterka wygląda jeszcze przed premierą. No i właśnie tutaj S S O udostępniło właśnie kreator postaci, właśnie przedpremierowy. I chciałabym z wami właśnie na tego kreatora, y, podstawie porozmawiać. Więc przejdźmy do kreatora. Więc już jesteśmy na stronie Star Stable. No i tutaj się pojawiła informacja. Tadam, oto nowy awatar postaci. Już niedługo koniec czekania. Zmodyfikowana postać gracza zmierza na Jorvik. Zerknij na niektóre z nowych opcji. Dobrej zabawy. No i chciałabym zacząć od sylwetek. No i ja wam powiem, że ja już wcześniej na nie patrzyłam. No i nie wiem, no nie jestem do końca też zachwycona, ponieważ jest ich naprawdę mało. No nie wiem, sześć to nie jest dla mnie jakoś dużo w porównaniu do, nie wiem, innych na przykład gier. Znaczy to też nie, na przykład nie są Simsy. W Simsach jest naprawdę tego o wiele więcej, bo też jakby to jest gra o koniach i jakby tu nie chodzi właśnie o dosłowny taki kreator, co nie? Tylko właśnie bardziej o konie tu chodzi. Więc pomijając, moim zdaniem te sylwetki to jest tak pół na pół, pięć na dziesięć. Tutaj mamy taką chudszą sylwetkę, tutaj troszeczkę już bardziej grubszą. No i tutaj wchodzą już inne sylwetki. No pięć na dziesięć moim zdaniem, jeśli chodzi o sylwetki wszystkie. Ja raczej wybieram, wybieram tą pierwszą, no bo po prostu mi się chyba najbardziej podoba. Yy, I odcień skóry. No w sumie jest naprawdę fajnie, nie powiem. Yy, no po prostu jest dużo tego. dwanaście aż. Yy, no i możemy sobie zobaczyć.
Fajnie, że są tu właśnie różne odcienie, a nie jak yy, wtedy yy, w tamtym po prostu kreatorze. Bo na przykład ja wybrałam troszeczkę ciemniejszą karnację skóry, ponieważ po prostu tamta była dla mnie zbyt blada, nie wiem czemu. Yy, ja po prostu bardziej chyba wolę taką bardziej opaloną, nie wiem. Nie lubię zbyt bladej karnacji też. Nie wiem, nie do końca pamiętam jaka tam była. Chyba coś w tym stylu. Ale ja wybiorę albo tą, albo troszeczkę właśnie ciemniejszą i czekajcie, już wam mówię, którą bym może wybrała. Nie, może tą. Jest w sumie spoko. Nie wiem, ja naprawdę yy, oceniam te karnacje skóry tak, no dziewięć na dziesięć. Jest naprawdę fajnie. Dużo do wyboru właśnie tych odcieni. No i dobra, przejdźmy sobie do twarzy. Sobie zobaczmy. Na razie mi się chyba ta najbardziej podoba. Chociaż nie wiem jak dalej. Tu jest też ta naprawdę fajna, spoko nawet. No to też w sumie jest nawet spoko. W sumie nawet wszystkie są yy, ok. Ale mam wrażenie, jakby te postacie po prostu były takie, nie wiem, twarde, no jak skała. Chociaż podobno mają być też, nie wiem, mimika jakaś twarzy, że mają, nie wiem, mrugać, nie wiem. Coś było powiedziane takiego, coś mi się obiło o uszy. Yy, no, moim zdaniem jest spoko w sumie. Twarze są naprawdę w sumie spoko jest. osiem na dziesięć, tak mi się wydaje. Yy, no i sobie przejdźmy może do make-upu, makijażu. No jest trochę mało tego makijażu, ale w sumie jest okej, jest spoko. Czekajcie, jeszcze sobie wybierzemy twarz jakąś, bo już tak wolę kombinować coś z moją postacią.
Wiecie, w sumie nie wiem. Dobra, wybiorę to na razie. Dobra. Wróćmy do makijażu. No tutaj jest dosyć dużo ciemnych też. A nie, trochę jasnych bardziej więcej jest. Nie wiem, no mało jest tego makijażu w sumie do wyboru. Tutaj taki chyba lekki jest. Tak, tutaj jest lekki. Yy, szczerze to nie wiem, który bym wybrała. Chyba na razie ten mi jakoś najbardziej pasuje. No, oceniam makijaż tak, no nie wiem, sześć na dziesięć, siedem na dziesięć, nie wiem. Tymczasowo. Kolor oczu. No tu jest naprawdę, no spory wybór. Naprawdę. To mi się akurat podoba bardzo. Ja sobie zobaczę brązowy może. W sumie lecimy od końca. No ładne, naprawdę są y, te kolory oczu. Podoba mi się. Nie wiem, bardzo ładne. Ja chyba bym wybrała ten kolor. Chociaż nie jestem do końca pewna. Najbardziej mi się ten podoba. No i kolory oczu naprawdę podobają mi się, jest naprawdę duży wybór. I moim zdaniem jest to po prostu ocena dziesięć na dziesięć. Przejdźmy sobie dalej. No i brwi. No brwi, no, no też w sumie dużo do wyboru, nie powiem. Tu, tu jest też kolor chyba. O, to dobrze. To sobie wybierzemy, ale to później jeszcze włosy wybierzemy, fryzurę. No fajnie to wygląda. No, dziewięć na dziesięć. Na razie chyba sobie ten, te wezmę brwi. I teraz włosy, najciekawsza rzecz. No, trochę mało do wyboru. Nie wiem. Nie jestem przekonana. Tak, w ogóle te włosy mi tak średnio w ogóle się podobają. Nie wiem.
I też to trochę wchodzi w ubranie, nie wiem, po prostu jakoś średnio mi się podobają. Ta fryzura mi się średnio podoba. Tutaj w sumie jest nawet ładna. To też nie jest jakaś najgorsza, jest ok. Tu jeśli chodzi o tą, to nie wiem, szczerze, nie mam pojęcia. Nie jest też najgorsza, chociaż denerwuje mnie to, że te włosy niektóre wchodzą po prostu w ubrania. Yy, to pewnie tam może naprawią, nie wiem. Szczerze to nie wygląda to najgorzej. No tak osiem na dziesięć w sumie. I tutaj też naprawdę ciekawa rzecz, naprawdę duży wybór, naprawdę duży wybór. No naprawdę, dużo nakryć głowy, dużo do wyboru. Jeszcze sobie fryzurę wybiorę. Nie wiem, może na razie tą fryzurę wezmę. No fajnie, że jest naprawdę tutaj duży wybór. I to jest naprawdę dziesięć na dziesięć moim zdaniem. I to są te y, chyba ubrania ze sklepu globalnego. No fajnie to wygląda w sumie. Jeszcze tutaj są włosy, widzę. Y, kolor w sensie włosów. To y, ten wybierzmy sobie w sumie. Nie wiem, nawet spoko wyglądają. O, tutaj widzę pasemka też zrobione. Fajne. No spoko to wygląda, spoko. Jeśli chodzi o nakrycie, to ja raczej tutaj nakrycia chyba nie będę zakładać. Przejdźmy sobie właśnie do góry stroju, outfitu naszego. No też jest tutaj bardzo duży wybór. Od t-shirtów do kurtecz, kurteczek i bluz, więc nawet spoko. O, tutaj widzę, że też mają Cardigan. Yy, no jest spoko. A to jeszcze rękawiczki. Wydaje mi się, że bluzki też dziesięć na dziesięć. Tylko nie wiem czemu, ale mi do postaci tak w ogóle, nie wiem, ubrania tak mi średnio pasują. W ogóle to tak proporcjonalnie dziwnie wygląda, nie wiem czemu. Mam takie wrażenie, odnoszę. O, tu fajnie, bo tutaj już mamy takie palce z, nie wiem, tutaj mamy z cieniowaniem. To jest naprawdę fajne. To mi się podoba akurat. No fajnie wyglądają w sumie rękawiczki na tych dłoniach. Dobra, no w sumie nie ma tu jakiegoś dużego wyboru. Ja szczerze mówiąc w Star Stable raczej nie noszę, w Star Stable nie noszę raczej rękawiczek. Jeśli już to, nie wiem, jeśli naprawdę robię jakiś outfit taki dosyć realistyczny, nie wiem, taki ujeżdżeniowy, to wtedy tam założę. Dobra, przejdźmy sobie do spodni, do dołu. No i do spódniczek. No fajny wybór. O, to są te dosyć często noszone y, przeze mnie spodnie, dzwony, nie wiem. Naprawdę spoko to wygląda. A zobaczymy jeszcze sobie, o. No w sumie spoko to wygląda. Krótkie spodenki też naprawdę ładnie to wygląda moim zdaniem, jeśli chodzi o krótkie spodenki. Ale jeśli chodzi o te, te yy, koszulki z ramionczkami, no tak nie wiem, mi się średnio to podoba. Też muszę coś znaleźć innego może. No w sumie tutaj te spodnie spoko wyglądają. W sumie tak chyba chodzę też yy, często w Star Stable, w S S O. No, but, naprawdę, butów jest tu też dużo.
A mnie najbardziej ciekawi... O, właśnie. One mają palce, więc to jest też spoko, bo na przykład nasza postać to w Star Stable miała jakieś kamienie, nie wiem, ma dalej kamienie. Tak mi się wydaje, bo one w ogóle nie mają palców, nic one tam nie mają. Więc to jest naprawdę duży plus, jeśli chodzi o te nowe postacie. Też, że tutaj mają te cieniowanie, te wszystko jakby. To mi się naprawdę podoba. Dobra, więc sobie wybierzmy jakieś buty. W sumie może na razie weźmy sobie te buty. No dobra, to jeśli chodzi o te postacie, to raczej to wszystko. No, moim zdaniem nie jest najgorzej, naprawdę. Podsumowując, naprawdę, w sumie jest okej. Mam nadzieję, że jeśli wejdą te postacie, też nie będzie właśnie żadnych błędów. Tak w sensie pewnie będą, no ale nie będzie, mam nadzieję, że ich nie będzie naprawdę dużo. Też mam nadzieję, że jeśli już, to później po prostu znikną i ponaprawiają. No i mam nadzieję też, że będzie ta mimika. Jak mówiłam, postacie będą dwudziestego czerwca, we wtorek chyba. Tak, we wtorek. Ja Wam linka podam do tego w opisie. Więc to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobał. No i do następnego. Cześć!
All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah.